Witam serdecznie ponownie na moim, na moim kanale. Dzisiaj powiemy troszeczkę o innej stronie bezpieczeństwa Joomla, a mianowicie o programie KeePass, który służy do przechowywania i generowania mocnych haseł. Pierwsze, co musimy zrobić, to pobrać nasz program KeePass. Pobieramy go ze strony keepass kropka info. Teraz tak, po lewej stronie, na tej stronie mamy w kolumnie Download i teraz mamy do wyboru dwie wersje: KeePass Classic Edition i Professional Edition. Obie te wersje różnią się troszeczkę swoim wyglądem i funkcjonalnościami, niemniej jednak bardziej przyjazna i e, według mnie troszeczkę jednak lepsza jest wersja Classic, którą zamierzamy ściągnąć w wersji Portable ze względu na to, że chcemy mieć swoje hasła wszędzie, gdzie się tylko ruszymy, więc po prostu będzie, będzie ona przechowywana na pendrive'ie. Ściągamy, za dwie trzy sekundy powinno nam się zacząć pojawiać. Chlast. Już się tutaj powinno zrobić zielony. O, chlub, jest. Programik nie zawiera dużo, bo ma bodajże ze dwa mega. Następną rzeczą, która nam się na pewno przyda, to jest spolszczenie. Pobieramy polską wersję językową z zakładki Translation, którą kliknąłem, i pobieramy do naszej wersji Chlast. cztery, trzy, dwa, jeden i translacja się pobiera. Ok, dobra. Teraz wchodzimy do folderu, gdzieśmy to ściągnęli. I pierwsze co robimy, wypakowujemy KeePassa. Ja używam do wypakowywania Iz-, Izarka, który jest darmowy, jest bardzo dobrym programem. Wypakuj. Teraz drugą, zamykamy okienko. Drugą rzeczą, którą robimy, wypakujemy polską paczkę językową. Wypakuj. Ok, i teraz tak. Kopiujemy polską paczkę językową do folderu, w którym mamy rozpakowanego KeePassa. O, odśwież. Przechodzimy w górę. Cały folder KeePassa robimy kontrol X albo kontrol C, jak kto woli. No ja akurat wolę to wyciąć. Wchodzimy na pendrive'a. No, otwieraj się. Mhm. No dobra. Dobra, wszedł. kontrol V. Uwaga, co teraz mamy? Teraz mamy KeePassa.
Klikamy na KeePass, odpalamy program. Oczywiście zapyta nas się, czy chcemy aktualizację. Nie. I teraz zaczynamy od tego, że przesuwamy sobie na przodek, troszeczkę powiększymy. O. A sobie weźmiemy na cały ekran. Pierwsze co robimy, New. Zapyta nas o podanie master, master password. A stop, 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 stop. Pierwsze co zrobimy, zmienimy język na polski. View, change language, Polish, restart. OK. I mamy już KeePassa w wersji polskiej. Nowy, nowa baza danych. Wpisujemy hasło, którym zawsze będziemy się logować do tej, do tej bazy danych. I teraz zrobimy coś takiego, że katalizator. Enter. Katalizator. Sprawdzamy, czy aby się zgadza. Zgadza. Enter. Mamy nową bazę danych. Zapisujemy ją. Teraz tak, nadamy sobie jej nazwę Goofson osiemdziesiąt trzy. Zapisz. No ok, zapisała się. Mamy tutaj, że tak powiem, drzewko. Kilka różnych e, zakładek, do których, które sobie możemy, że tak powiem, edytować, usunąć. No, powiedzmy, usuńmy sobie e-mail. Usuń grupę. Usuwamy. Zaraz możemy dodać grupę. Dodaj grupę e-mail. I sobie bierzemy, szukamy sobie, zmieniamy ikonkę pod spodem i szukamy sobie kopertki. Bla, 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 gdzieś tu się schowała. Eee, o. Ok, ok, mamy z powrotem e, grupę e-mail. Teraz wchodzimy sobie w internet i dodamy sobie podgrupę. Test Goofson. Ok, zapisujemy. Co jest najważniejsze, musimy zapisać sobie naszą bazę danych. Ciach. Za każdym razem o tym trzeba pamiętać. Za chwilę zapisujemy. I teraz co robimy? Mamy na górze taki, mm, obok zapisania naszej, naszej bazy, yy, mamy dodaj wpis. Pojawia nam się bardzo ładne okienko. Nazwa. Hmm. Przykładowy test Goofson. Goofsona. Login. Wymyślamy sobie login.
Dzięki temu możemy zapisać sobie hasła, na przykład i loginy do witryn w bardzo prostej formie dzięki temu programowi i nie musimy pamiętać do nich bardzo długich haseł. Oczywiście, o, już mamy login. Oczywiście każdy program automatycznie dodaje nam hasło, które jak widać jest dosyć mocne, sto piętnastobitowe, ale oczywiście e, możemy je sobie zmienić. Co właśnie z, z, postaramy się zrobić. Tu jest pod spodem taka ikonka lub i mamy generuj, generuj spośród następujących znaków. Możemy sobie dodać minusy, podkreślenia, znaki specjalne i spacje. I generować hasło, proszę bardzo, sto dwudziestoczterobitowe. Widzimy, nie widzimy. Wygląda fajnie. Jeżeli, tu jest jednak bardzo ciekawa opcja. Mamy pobierz dodatkowe dane losowe. Powiedzmy, chcemy sobie wygenerować hasło, które ma dwadzieścia siedem znaków. Wciskamy generuj. Mamy do wyboru dwie opcje. Losowe dane z myszy, losowe dane z klawiatury. Przy mm, tym pierwszym przypadku, jeżeli naciśniemy użyj myszy jako źródła danych losowych, klikamy, ruszamy myszką op. No i jest przykładowe. OK. Teraz mamy hasło sto czterdziestodzewięciobitowe i wygląda ono tak. Jest bardzo ciężkie do sch-, do zhakowania. Jest bardzo dziwne. Możemy sobie zapisać, ale chcemy sprawdzić drugą opcję. No to dane losowe z klawiatury. Klikamy. Tam, taram, ram, tararam, tararam. O, wpisujemy byle co. Naciskamy OK. No i teraz nasze hasło dopiero wygląda dziwnie. Możemy je zostawić w takiej formie. Jest tu sześćdziesięciotrzybitowe. Dla mnie bomba. OK. Ukrywamy hasło. OK. I zapisujemy. W tym momencie jest wszystko OK. Mamy pięknie, pięknie, że tak powiem, zachowane hasło. W ten sposób również, y, możemy sobie zapisywać hasła do naszych kont bankowych. Y, jeżeli pracujemy na KeePassie, robimy coś przy stronie, a nie chcemy, żeby ktoś nam skopiował nasze hasła, zwyczajnie po prostu klik-, naciskamy tutaj zablokuj obszar roboczy. Gdy to naciśniemy, wszystko nam się ładnie minimalizuje. Gdy klikniemy ponownie, mamy wpisać hasło. No dobra, piszemy hasło katalizator. Ciach. Mamy z powrotem. Gdy chcemy zalogować się na stronę, bierzemy, otwieramy, otwieramy, że tak powiem, nasze, nasz wpis, kopiujemy login, kopiujemy hasło Zabezpiecza nas to przed e, pewnymi, mm, przed pewnymi mm, botami, które sczytują to, co robimy na klawiaturze. Oczywiście możemy sobie wpisać, e, powiedzmy, jeżeli mamy jakiś bank, e, możemy sobie wpisać adres tego banku od razu w tym www daj dam ci mi milion kropka p l i nazwiemy go nasz ulubiony bank. Bank. Jest super? Jest super. Oczywiście mm, zapiszemy OK. Teraz jak sobie wejdziemy, dam ci milion, to automatycznie powinna nam się choroba otworzyć w przeglądarce. Ale widzę, że nie jest skoro z pracy. No dobra, wejdźmy. O, musimy go chyba licznie. kontrol C. OK. A, otwórz U R L. Dobra, jesteśmy, dam ci milion kropka p l. Nie ma. Patrzcie, odkryłem nową opcję, którą, o której zapomniałem. Klikamy prawym i tutaj możemy... Mamy kilka opcji. Generalnie naj, najważniejsze jest to, co, że kopiuj hasło, ewentualnie bez otwierania. Kopiuj nazwę użytkownika. Nie musimy tego otwierać w ogóle nawet. Ale jak wejdziemy, wejdźmy jeszcze raz na to, pokażę Wam jeszcze jedną opcję, a mianowicie mm, możemy sobie ustawić ważność hasła. Niemniej tego nie polecam, zalecam raczej zmienianie haseł regularnie samemu. W tym programie jest to bardzo proste i generalnie nie stanowi problemu. Nawet bardzo, bardzo trudne hasła nie pamiętamy my, tylko nasz program. Poza tym drugą barierą jest hasło dostępu do naszej, do naszej bazy, którego nikomu nie podajemy. I dzięki temu mamy, o ile nie zgubimy oczywiście pendrive'a, no bo to też jest pewna, pewna forma problemu, ale wtedy musimy po prostu regularnie kopiować tą bazę danych z naszymi, z naszymi danymi. Możemy ją bezpiecznie przenosić między różnymi programami, między różnymi instalkami programu KeePass. Czyli jeżeli mamy na, na komputerze, możemy trzymać to na komputerze. Jeżeli przeniesiemy bazę z komputera na pendrive i otworzymy ją w KeePassie na innym komputerze, będzie tak samo działać. Trzeba znać tylko hasło do niej. Mam nadzieję, że program się komuś przyda, nie służy tylko i wyłącznie, jak mówię, do zapisywania haseł internetowych czy haseł bankowych, ale do wszystkich haseł, jakie tam poczty, nie poczty, do wszystkiego, co, nam, do, co, co się normalnemu człowiekowi może przydać i przydać naprawdę każdemu, bo dzisiaj pendrive'a zaopatrzony jest praktycznie każdy. Dziękuję za uwagę.